Dzisiaj w Jeleniej Górze marszałek Paweł Gancarz spotkał się z hetmanem kraju libereckiego Martinem Putą. Obaj panowie i ich delegacje dyskutowali za zamkniętymi drzwiami, jednak zaraz po spotkaniu usłyszeliśmy, z jakiej okazji prowadzone były rozmowy.
Okazja jest podstawowa, jak jesteśmy tak samo i w Czechach, tak jak i w Polsce po tych najważniejszych cyklach wyborczych, a przede wszystkim wyborów samorządowych. Mieliśmy okazję z panem hejtmanem widzieć się już przy okazji tematu Trójziemia w Zgorzelcu, ale kurtuazyjnie już po wyborach w Czechach rozpoczęliśmy tą współpracę nad istotnymi tematami dla pogranicza.
Mluvili jsme o infrastruktuře, o železnicích a o tom, aby obyvatelé Libereckého kraje Dolního Slezska měli jednodušší přejezd přes hranice.
Rozmawialiśmy o infrastrukturze tej drogowej, jak i kolejowej, żeby nasi mieszkańcy łatwiej mogli przemieszczać się po regionie.
Dlouhodobě připravujeme spojení mezi Libercem a Zgořelcem.
Rozmawialiśmy o połączeniu z Liberca ze Zgorzelcem, a także z miejscowości Hradek do Zittau po niemieckiej stronie.
Mluvíme taky o železnici mezi Hrádkem v Česku, Žitavou v Německu a Bogatyní, která je ale prostě tak zatím vlak nestaví.
Jest to kolej, która przejeżdża przez Bogatynię, a nie ma tam obecnie przystanku.
A ze slov pana maršálka jsem tady dneska vyrozuměl, že ten problém zaujal a že bude chtít.
Usłyszeliśmy, że jest szansa, że niebawem się to zmieni.
Tych wyzwań jest sporo, jak transformacja tego naszego, naszego obszaru, który jest piękny, który, który dobrze się rozwija, ale są te kwestie związane z, z przyszłością zakładów pracy, pomysłu na ten obszar.
I wiele więcej tematów poruszonych zostało w trakcie spotkania, które odbyło się w gościnnych progach Muzeum Karkonoskiego.
Muzeum to najlepsze miejsce na spotkanie, to najlepsze miejsce spotkań. Tu pochylamy się nad historią, ale staramy się również wzbudzać refleksję nad teraźniejszością, nad przyszłością. Dziedzictwo kulturowe naszego regionu tworzone było na przestrzeni dziejów przez różne narodowości i kultury. Muzeum Karkonoskie, kontynuując ponad stuletnie tradycje muzealnicze w Jeleniej Górze, pochyla się nad tym dziedzictwem, promuje je i zachęca do refleksji nad kulturą, nad historią i nad tym, co dalej.
W trakcie spotkania obie strony, ta polska i ta czeska, zapowiedziały zacieśnienie współpracy, na czym skorzystać mają mieszkańcy po obu stronach granicy.